Kurwa, walczysz ze mną czy nie?
Powtarzam ci, no kurwa, na, no to teraz mam kontuzję, w czerwcu mogę z tobą
Walczysz czy nie?
Jeśli Amadeusz ciebie boli, to nie walcz.
walczyć. No i wiedziałem, że będzie publiczny lincz, kurwa. Wiedziałem, że będzie publiczny lincz, bo mam kontuzję, kurczę. I, I co, włodarze siedzą, się nie odzywają, bo wiedzą, że od dziesięciu dni mnie zmuszają, pomimo, że jestem kontuzjowanym człowiekiem i wiedziałem, że tu przyjdę i będzie ten atak na mnie, ale rozumiem, że jesteście wszyscy zawiedzieni, zawiedzeni, możecie mieć do mnie pretensje, jest mi w kurwę przykro, że mam jebaną kontuzję.
Ja pierdolę. Jeszcze dziewięć dni temu, kurwa, odgrażałeś się, że mnie rozjebiesz i zabijesz, kurwa. Wiesz co? Powiem ci szczerze, nie? Myślałem, że kurwa...
No ciekawe, czy jak ty byś miał kontuzję.
Powiem ci szczerze, nie, serio. Mimo...
O, Michał widział tą kontuzję.
Powiem, nie, powiem ci szczerze, nie? Wiem, że jesteś, jesteś szuja ogólnie życiowa, ale wiesz co? Myślałem, że jesteś, kurwa, charakterny. Serio, myślałem, że jesteś, kurwa, charakterny. Teraz w moich oczach, kurwa, nie masz nic. Nie masz charakteru, kurwa?
Ale ty zawsze mnie złe rzeczy mówisz, to ja w momencie, jak ja mam kontuzję, to nie powiesz dobrych.
Nie, ale, ale kurwa! Kontuzji mam, kurwa, ile razy ja miałem kontuzji, walczyłem za każdym razem, wstrzykiwałem sobie blokady i się napierdalałem. Kurwa, nie ma czegoś takiego, paluszek mnie boli, ja pierdolę, to się bijmy w tym boksie, no kurwa.
Tak, paluszek.
Ale to lekarz dopuściłby cię do pojedynku, czy nie, Amadeusz?
No to odpierdalasz, kurwa.
Znaczy lekarz powiedział, że jeden na dziesięć, znaczy, że to kwestia indywidualna, że jeżeli on twierdzi, że go boli, no to niech nie walczy, że przecież nikogo nie będziemy zmuszać do walki, skoro on tak twierdzi, że to jakieś jest... Powiedział, że to, że nawet jak był ten uraz, to, to jest takie drobne, że to by nie...
Kurwa, tak jak takiego nie powie, nie użył słowa drobne.
Powiedział, że nawet by nie wyszło na U S G, bo to jest taka drobnica, że to, to są tak malutkie...
Ale nie, że uraz, tylko że ten staw jest mały, po prostu powiedział.
Tak, że nic by nie wykazało, że musisz iść znowu na badania, posprawdzać i tak dalej.
No ale to to... No ale nie, nie uraz, y, że jest drobny, tylko że ten staw jest drobny.
Nie, ale Amadeusz, żeby była jasność, bo ja też nie chcę tutaj wychodzić na takiego, że ja cię namawiam do walki.
Dlatego, że na U S G by nie wyszło.
Jeśli uważasz, że cię boli na tyle, że nie jesteś w stanie walczyć z, Amadeu-, z, z Adrianem, to nie walcz. Nie będziemy cię tutaj prosić.
A...
I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, bo twój menadżer e, powie, no, zgodził się na te trzy razy trzy, że wtedy byliście gotowi.
Tak.
Teraz mówisz, że już, że już nie chcesz kompletnie walczyć. Skąd ta zmiana, że jeszcze po tych sparingach w czwartek, kiedy cię teoretycznie bardziej bolało, byłeś gotowy zawalczyć, a teraz już...
Nie wiem, ja już mam ogólnie w dupie tą federację, tyle wam powiem. Za to, że mnie kurwa publicznie zlinczowaliście.
No to kurwa, to wypierdalaj stąd, jak masz to w dupie.
Chuj ci w pysk, kurwo, jebana.
Tobie, kurwa, chuj w pysk, kurwa, tak się odgrażaj, że mnie zabijesz?
Kurwa, mam kontuzję, jest mi przykro, że nie mogę z tobą
A w chuju mam tą kontuzję, kurwa.
Znaczy nie,
walczyć.
Robię, powiedziałeś, że mnie
znaczy nie.
A wy mnie zmuszacie, kurwa, do walki wszyscy.
zabijesz, kurwa. Posłuchaj, ale ty, kurwa, gdzie jest twój charakter, kurwa? Jakbym ja miał porozjebaną nawet nogę, bez nóg, bez nogi bym się z tobą napierdalał, kurwa.
Kurwa, ledwo chodzę do kibla, nie mogłem dojść, zanim mi, kurwa, zastrzyku nie zrobili. Czego, kurwa, nie rozumiesz? Do kibla nie mogłem samemu dojść, dopóki mi zastrzyku nie zrobili.
Do kibla, no przez te kaluksy, kurwa, nie mogłeś chodzić do kibla. Nie pierdol, kurwa, jakbyś miał charakter jaja, to byś nic nie powiedział, kurwa, zagryzł zęby i byś mnie rozjebał.
Ty, kurwa. Kurwa, ale ja, to nie, ja nie muszę nic mówić.
Co mówiłeś, kurwa?
Wystarczy, że mi...
Knockout dziesięć sekund, kurwa, mówiłeś, a co? Chujów to, kurwa, obsrany jesteś, taka jest prawda, wypierdalaj.
No, mam kontuzję. Tak?
Koniec, kurwa, nie dam ci tej walki, nie dam ci, kurwa, nigdy żadnej walki za to, że mnie tak potraktowałeś, kurwa, za to, że mnie tak olałeś moje, kurwa, przygotowania, bo bym cię rozkurwił.
Przestań. Ale co ci zrobiłem, że kontuzję złapałem? Kurwa, sam się przygotowywałem też, pajac.
Wypierdalaj stąd, nie walczę z tobą, dajcie mi, kurwa, zastępstwo.
Zamknij tą pizdę.
Czy jest, kurwa, ktoś, kto zawalczy zamiast tych pizd?
No i właśnie ma...
U T W, ja powiem, U T W,
Ustawione! Dawaj, wiewiór!
Wypierdalaj!
To też jest
albo dajmy jeszcze...
Wypierdalaj!
ustawione!
Ma...
Wypierdalaj!
Dawaj!